Wiedzie ścieżka, wiedzie do mojej dziewczyny. Ja już tam do niej nie pojadę, niech jedzie kto inny. Ja już tam do niej nie pojadę, niech jedzie kto inny. Ja tam nie pojadę, bo mi zabronili, żebym nie jeździł, żebym nie jeździł do ładnej dziewczyny. Żebym nie jeździł, żebym nie jeździł do ładnej dziewczyny. Ojce mi nie dali, ojce zabraniali, że una biedno, że una biedno, że nic się nie dali. Że una biedno, że una biedno, że nic się nie dali. Ja ich posłuchałem, życie zmarnowałem. Dziewczyna moja już się wydała, a ja pozostałem. Dziewczyna moja już się wydała, a ja pozostałem. Nie słuchaj ta ojca, nie słuchaj ta matki, bo tak wyjdzie ta na tym wszystkim, jak ja bez żeniacki. Bo tak wyjdzie ta na tym wszystkim, jak ja bez żeniacki. U nas wedle młyna wysoka dębina, trzeba by ją wyrąbać, wyrąbać. Spodobała mi się u sąsiada córka, ale mi nie chcą dać. Dadzą mi ją, dadzą, do domu odprowadzą, ale muszę poczekać. Dadzą mi ją, dadzą, do domu odprowadzą, ale muszę poczekać. Na pierwsze zaloty straciłem tam złoty, jeszcze mi nie chcą dać. Straciłem i talar, ledwo mnie oszalał, jeszcze mi nie chcą dać. Dadzą mi ją, dadzą, do domu odprowadzą, ale muszę poczekać. Dadzą mi ją, dadzą, do domu odprowadzą, ale muszę poczekać. Dziękuję za cierpliwość.